Witam serdecznie z tej strony Kuba ze Swimming Lab. Witam Ciebie serdecznie i na wstępie bardzo dziękuję za, za poświęcony czas, że, że zechciałeś tutaj, zechciałeś, zechciałaś e, zajrzeć tutaj na mój kanał, na, na, na te filmiki. Bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję. E, dzisiaj kolejny odcinek, e, troszeczkę tutaj opowi- poopowiadamy sobie wspólnie o tym pływaniu. E, podejdziemy znowu do, do pływania od strony teoretycznej i nie, nie, nie zagłębiając się tutaj mm, jakoś skrajnie w szczegóły, chciałbym bardzo e, dokonać bardzo prostego podziału stylów pływackich. Jak wiecie, każdy, każdy pewnie wymieni delfin, grzbiet, żaba, kraul, to tak klasycznie e, potoczne nazwy, a gdybyśmy chcieli to poukładać bardziej tak książkowo, akademicko, no to delfin, wiadomo, motylkowy, grzbiet, styl grzbietowy, klasyczny to jest żabeczka i, i to, co my nazywamy kraulem, no to, to oficjalnie będzie styl dowolny, to też słowo klucz, ale o tym zupełnie inny odcinek w przyszłości. I te cztery style można jeszcze z gwiazdką dopisać piąty styl, nogi delfinowe pod wodą, ta, ta faza bardzo istotna w pływaniu sportowym. To te pięć, cztery, pięć styli możemy sobie podzielić bardzo łatwo na, na dwie grupy. Style osi długiej i style osi krótkiej. To jest nasz dzisiejszy główny temat. Oś krótka, e, oczywiście dzielimy nasze ciało, tak? Oś krótka i oś długa. E, oś krótka oczywiście klasyczne motylkowe i nogi delfinowe pod wodą. Oś długa, styl dowolny i grzbietowy. I co tutaj z tego wynika? Mm, jakie są konsekwencje e, tego podziału i dlaczego tak, dlaczego tak to wygląda? Zacznijmy sobie od, od styli osi krótkiej. Żaba, delfin, no i w pakiecie nogi delfinowe pod wodą. E, chodzi o to, skąd generujemy, jak generujemy źródło tej energii, jak generujemy napęd. Oczywiście można bardzo łatwo podzielić napęd z rąk, napęd z nóg, ale to też nie o to, przepraszam, też nie o to chodzi. Jak zachowuje się nasze ciało, jak wygląda pozycja ciała. Tutaj takie dwa rysuneczki, oczywiście z plastyką mam bardzo mało wspólnego, jak widać, ale, ale tutaj już tutaj mała, mała podpowiedź na tych obrazkach jest. Delfin, żaba i, i nogi delfinowe pod wodą. Ogromna praca do wykonania tutaj na biodrach. Brzuch, plecy i zawias na, na wysokości tutaj naszych bioder. To stąd będzie pochodziła duża część energii, oczywiście kopnięcie, ale, ale ogromna robota do wykonania na biodrach. To często też się słyszy na basenach, szczególnie na, na grupach treningowych. Podczas kopnięcia delfinowego muszą te biodra tak mocno pracować, żeby aż pośladki pojawiły się nad wodą. Gdy tego nie ma, to ten ruch delfinowy jest praktycznie niewykonany poprawnie. I w żabie też bardzo intensywna praca Tutaj na biodrach oczywiście kopnięcie z tyłu mega istotne. I konsekwencją tego jest to, że nasza pozycja mniej więcej wygląda w ten sposób, szczególnie podczas oddechu żabkarskiego, gdzie jesteśmy skierowani delikatnie do góry. A jak wiecie na pewno, jeżeli jesteśmy skierowani do góry, ta energia gdzieś nam ucieka do góry, no to niekoniecznie jest to optymalna pozycja, nie jest to efektywne. W związku z tym na przykład bardzo lubię takie zdanie, które zapożyczyłem od swojego kolegi Jacka, serdecznie pozdrawiam, że luźny delfin nie występuje w przyrodzie. W związku z tym style osi krótkiej to raczej będą style dynamiczne. Niekoniecznie najszybsze, bo jeżeli porównamy sobie wyniki na przykład żaby ze stylem dowolnym, to wcale to nie będzie wynik spektakularny, ale ze względu na specyfikę generowania napędu będą bardzo dynamiczne. Przez co sprinterzy, żabkarze, delfiniści to są bardzo mocno zbudowani faceci. Teraz ogólnie sylwetka, sylwetka zawodowego pływaka troszeczkę ewoluowała i wszyscy są świetnymi atletami, ale, ale mm, przez to, jak właśnie generuje się napęd i jak nieefektywna jest ta pozycja ciała, konsekwencją tego będzie, że, że tej siły potrzebujemy bardzo dużo i, i, i ci zawodnicy będą zużywali tej energii bardzo, bardzo dużo. Oczywiście jako przeciw, przeciwie, przeciwieństwo tego, tego pływania stylami osi krótkiej mamy style osi długiej. Oś długa, ja często mówię, tłumacząc swoim, swoim podopiecznym, że jakbyśmy byli nabici na szaszłyk, tak? Tutaj przez środek głowy przechodzi nasza oś i względem tej osi się rotujemy. I ta rotacja odgrywa ogromną rolę w stylu dowolnym i w stylu grzbietowym. Otwiera nam mnóstwo pozostałych tematów. O rotacji też zupełnie oddzielny odcinek, bo uważam, że to jest klucz w ogóle do poprawnego pływania kraulem i grzbietem. I przez to, że mamy właśnie rotację względem osi długiej, nie musimy pływać góra-dół. To będzie takie pływanie bezszelestne na wodzie, w delikatnym zanurzeniu. Oczywiście czym szybciej, tym będziemy wyżej, czym wolniej, tym będziemy delikatnie głębiej, ale optymalna pozycja w grzbiecie i w kraulu to będzie pozycja horyzontalna i nie ma podstaw, żeby tutaj pływać góra-dół. Wszystko, co my robimy właśnie pływając grzbietem i kraulem, to jest jak najszybsze przedostanie się z punktu A do punktu B, jak najszybsze lub jak najefektywniejsze, zależy jaki mamy cel, czy się ścigamy, czy chcemy przepłynąć sobie komfortowo, załóżmy dziesięć kilometrów po brzeg jeziora, ale nie pływamy góra-dół. Style osi, osi długiej yy, nie wymuszają na nas żadnego ruchu góra-dół. Yy, I to oczywiście wynika bezpośrednio z czynników, no jak wygląda technika samego pływania. Żabą tak się pływa, bo tak się pływa żabą. Jakby są przepisy, które bardzo szczegółowo regulują technikę i jeśli ktoś zrobi inaczej, to albo popłynie wolniej, albo złamie pewne przepisy. Tak samo jest w delfinie, w grzbiecie. Ze stylem dowolnym jest troszeczkę inaczej. Styl dowolny ma dużo mniej tych regulacji. No jak sama nazwa wskazuje, dowolny, tak? Rób co chcesz, byleby pasowało do twojego danego celu. I dzięki temu on ewoluował, ewoluował, że Kraulem można płynąć super szybko, super daleko, super efektywnie w ratownictwie, w waterpolo. Wszędzie, wszędzie, wszędzie jest ten kraul wykorzystywany. Przez to, że właśnie daje nam dużo możliwości do, do kombinacji z techniką. W związku z tym, jak tutaj układa się efektywność przemieszczania tymi stylami, konsekwencja będzie, jak będziemy to trenowali. Jak już wspomniałem, luźny delfin nie występuje w przyrodzie i też ciężko mi sobie wyobrazić taki, takie zadanie główne na treningu, że ktoś płynie cztery razy trzysta luźnym delfinem. Jakby nie ma, nie ma podstaw, żeby taki trening realizować, no chyba żeby się popisać przed znajomymi, że, że jesteśmy w stanie to, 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 to wykonać. A, ale na przykład pięć razy pięćset kraulem luźno w strefach tych tlenowych jak najbardziej w porządku. Także mm, w związku z tym, do czego się przygotowujemy, jakimi stylami pływamy, to warto mieć na uwadze, że ma to wpływ na to, jak wyglądają nasze zadania treningowe. Hmm, oczywiście w kierunku, żeby to, żeby to fajnie tutaj u, usystematyzować, nie widzę żadnych przeszkód, żeby pływać w tlenie, yy, styl dowolny, grzbietowy, style osi długiej, ponieważ nasza pozycja ciała nam na to pozwala, a też nie widzę podstaw, żeby pływać zadania główne w tlenie jakichś skrajnie dużych dystansów żabą i delfinem, ponieważ z każdą, z każdym ruchem, z każdą przepłyniętą minutą, z każdym przepłyniętym metrem ta pozycja będzie nam jeszcze się bardziej zaburzała. To nie są style, które premiują pływanie długodystansowe. W związku z tym na przykład nie pływa się na zawodach osiemset tysiąc pięćset żabą, a już kraulem jak najbardziej, dziesięć kilometrów, zawody open water i tak dalej, i tak dalej. Cały triatlon to, to powinien być kraul, tak? Także mm, to tyle, jeśli chodzi o, o moje przemyślenia. Zupełnie w kolejnym odcinku zupełnie oddzielny temat stylu dowolnego, gdzie powoli będziemy sobie zawężali tą tematykę właśnie w kierunku kraula. No bo nie ukrywam, że właśnie tam jest najwięcej niuansów technicznych, najwięcej furtek, które możemy sobie wykorzystać w treningu, elementów technicznych i, i bardzo zachęcam do, do przejścia już właśnie w tamtym kierunku. Kolejne odcinki będziemy się koncentrowali przede wszystkim na stylu dowolnym. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.